Nazywam się Natalia Kania-Majzel, jestem logopedą w poradni psychologiczno-pedagogicznej w Knurowie. I zapraszam bardzo serdecznie wraz z pracownikami Miejskiej Biblioteki Publicznej w Knurowie na warsztaty z cyklu Coaching Rodzinny. Są to warsztaty adresowane do rodziców przede wszystkim małych dzieci i niemowląt i mają na celu pokazanie rodzicom i wszystkim zainteresowanym, jak mogą wspomóc rozwój swojego dziecka. Dzisiaj startujemy taką rozmową, warsztatami na temat rozwoju mowy dziecka od momentu narodzin. Później planujemy spotkanie z psychologiem i fizjoterapeutą. Być może odwiedzi nas także dietetyk. Jesteśmy też otwarci na propozycje rodziców, kogo chcieliby tutaj spotkać, z kim porozmawiać. Celowo wybraliśmy taką formę warsztatową, żeby można było różne interakcje tutaj wprowadzić i zadawać jak najwięcej pytań. Można przyjść wraz z dzieckiem. Wiemy, że rodzice mają problem, nie mają z kim swoich pociech zostawić, więc tym bardziej chcemy zachęcić do udziału z dziećmi. Mamy tu książki, zabawki, także jest się czym zająć, a nam dzieci absolutnie nie przeszkadzają, a wręcz odwrotnie. Zapraszamy serdecznie do wspólnej przygody. Dziękuję bardzo. To y, ja przede wszystkim się przedstawię i Was przywitam. Cieszę się, że w takim chociaż małym gronie się udało nam tutaj spotkać dzisiaj. Może to i dobrze, bo naj-, Pani się jak najwięcej dowiedzą, <laughs> ile y, wszystkie pytania będziemy mogły odpowiedzieć Wasze. Ja jestem Natalia Kania-Majzel, jestem logopedą w poradni psychologiczno-pedagogicznej, a to moja koleżanka po fachu.
Marzena Grygiel-Bieżowiec, również współpracujemy razem z, z Natalką i, no i takie postanowiłyśmy tutaj właśnie zorganizować to spotkanie dla pań.
<laughs> Tak, i w ogóle te spotkania już kiedyś w takim cyklu coaching rodzinny tutaj w bibliotece się odbywały, to się bardzo fajnie sprawdzało. Stopniowo ta grupka mam tutaj rosła, z tego co wiem, tam różne przyjaźnie też <laughs> zostały zawarte między mamami, bo to y, przez parę miesięcy dobrze się spotykałyśmy. I tutaj y, taka tematyka będzie krążyła wokół rozwoju dziecka i planujemy takie spotkania raz w miesiącu. W lutym to będzie z panią psycholog spotkanie, w marcu to będzie masaż Chantala, tutaj zwłaszcza dla maluszka to jest, myślę, fajna sprawa. Później, jeśli pani się nam zgodzi tutaj nas odwiedzić, to również z dietetykiem dziecięcym, także zapraszamy serdecznie i proszę śledzić te Facebooki nasze, także wtedy na pewno będzie można złapać informacje i zapraszamy serdecznie. Także to tak tytułem wstępu.
A myśmy dzisiaj chciały Paniom powiedzieć o rozwoju mowy, ale może jako, że jesteśmy w tak małym gronie, to Panie nam coś powiedzą, w jakim wieku są dzieci wasze i czy coś, na coś mamy zwrócić szczególną uwagę, coś Was niepokoi. I myślę, że może zrobimy tak, skoro jesteśmy w tak kameralnym gronie, że będziecie nam zadawać pytania, po prostu przerywać nam i się wtrącać i przeszkadzać, bo wtedy my możemy powiedzieć Wam to, co naprawdę Was interesuje. I to jest Tymuś, prawda?
Tak.
A ile Tymuś ma lat?
Tymek będzie miał w maju trzy latka.
Trzy latka będzie miał, czyli jeszcze troszeczkę do życia. Mhm.
Mm, Dzisiaj akurat kończy sześć miesięcy.
Mhm.
No i w sumie przyszliśmy z ciekawości.
Fajnie. Fajnie, cieszymy się, że takie maleństwo <laughs> nas odwiedza.
Wiadomo, że jeszcze nic nie mówi raczej.